Będzie nowa, kolejna inwestycja drogowa, która tak naprawdę jest konsekwencją koncepcji, która powstała parę lat temu, dotycząca terenów poprzemysłowych po Hucie Kościuszko, pod nazwą Chorzów Nowy. Chcieliśmy, aby te tereny poprzemysłowe udostępnić pod względem komunikacyjnym. Dzisiaj one są niedostępne w związku z tym, że nie mamy zjazdów lewo i prawo skrętów z tej ulicy Metalowców, dlatego też powstał projekt wybudowania nowego odcinka ulicy Metalowców, łącznicy właśnie pomiędzy Katowicką a tą ulicą, który będzie miał wszystkie zakresy lewo i prawo skrętów. Również będzie można zjechać w kierunku Bytomskiego w tą ulicę, jak i Katowickiego i wyjechać również w kierunku bytomskim, jak i katowickim. Natomiast sama inwestycja dotyczy, bym powiedział, pięciu podstawowych takich mini projektów, czyli budowy tego nowego odcinka, budowę skrzyżowania, przebudowę torowiska wraz z murem, nowym murem oporowym, budowa przystanku zintegrowanego oraz budowa przejścia podziemnego, który skomunikuje z kolei Plac Powstańców Śląskich z tym terenem, czyli Muzeum Hutnictwa.
Zakończenie jest przewidziane na 20 kilka miesięcy, tak wynika z zapisów umownych. My planujemy w przeciągu tam do 14 dni przekazać plac budowy i zacząć przygotowywać projekty organizacji ruchu tutaj w ustaleniu z Miejskim Zarządem Ulic, tak żeby jak najmniej wpływało to na utrudnienia dla mieszkańców miasta. Równocześnie będziemy chcieli oddać kolejny odcinek ulicy 3 Maja dwukierunkowo, co pozwoli na to, że ograniczymy utrudnienia na ulicy Katowickiej Metalowców.
Jest to jedna z największych inwestycji drogowych w naszym mieście, bo opiewa na kwotę około 45 milionów złotych, z czego 30 milionów złotych miasto pozyskało z Polskiego Ładu, 5 milionów złotych to są środki unijne i 10 milionów wkład własny, który żeśmy na ten cel zabezpieczyli. Łączny koszt, jak już mówiłem, 45 milionów złotych, więc jest wyższy. Pamiętamy od słynnego remontu estakady, który był na poziomie 37 milionów złotych.